Wcześniej czy później każdy rodzic musi podjąć decyzję. Zmieniać wózek wraz z wiekiem dziecka, czy kupić jeden na kilka lat. Taki jak na przykład Prime. Nasz pierwszy wózek to gondola. Każda mama polubi ją za to, że jest lekka i zapewnia komfort maluszkowi. Dla jego wygody dno mogę ustawić aż w 12 pozycjach. Słońce! Przed dużym i większym chroni dziecko głęboka budka. A tu malec ma nawet prywatną klimatyzację. Wzorki na poszyciu budki to miły widok dla maluszka. Dzięki regulacji rączkę ustawię na odpowiedniej wysokości. Spacer będzie jeszcze przyjemniejszy dzięki miłej w dotyku ekoskórze. A dla malca 4 amortyzatory w kołach i 2 boczne sprawią, że nie poczuje żadnych nierówności terenu. Hop w górę! Łatwizna dzięki lekkiej, a jednocześnie solidnej konstrukcji. A kierowanie? Bezproblemowe, niech no znajdę jakiś labirynt. To zasługa dużych, pompowanych kół, które w trudnym terenie łatwo zablokować. A koła blokuję i zwalniam od góry. Na spacerze kosz pod wózkiem pomieści wszystkie niezbędne i zbędne rzeczy, ale na wszelki wypadek w komplecie jest też podręczna torba. Zimno? Pada? Spokojnie, w zestawie jest osłonka na nogi i folia przeciwdeszczowa. A dzięki elementom odblaskowym wózek jest widoczny, a tym samym bezpieczniejszy wieczorem. Plamki? Wewnętrzne poszycie gondoli zdejmuję i mogę wyprać. Po kilku miesiącach maluch dorasta do większego wózka, a wtedy klik, klik i mam spacerówkę. A w niej dziecko patrzy na mnie, czy może na świat. Ustawienia zmieniam tak szybko jak decyzje. Teraz maluch może poznawać świat bezpiecznie dzięki 5-punktowym pasom i barierce oraz elementom odblaskowym na materiale spacerówki. Spacer to też dobry moment na drzemkę. Siedzisko opuszczam łagodnie i cicho jedną ręką, a podnóżek unoszę, tworząc powierzchnię do spania. O, kieszonkę na drobiazgi. Tym razem moje. A po jej zwinięciu powstaje mały lufcik. I zawsze wiem, co u malucha.
Wózek składam i tak może czekać na kolejny spacer. Od pierwszych dni maluszka przyda się także fotelik będący w zestawie Prime 3w1 z funkcją kołyski oraz wkładką podtrzymującą główkę i osłonką przeciwsłoneczną. A gdy zamontuję fotelik na stelażu, mam wygodny, zwinny wózek.